Ale jedną z takich top five bojaźni waszych przed marketingiem i reklamą jest to, no ale przecież to jest zakazane.
Ale jeszcze fajną rzeczą, którą w reklamie jest zakazane, czego nie możemy dzisiaj robić, a mogą to robić na przykład dietetycy i trenerzy, czyli pokazać efekt przed i po.
Cieszymy się, że te ruchy są u lekarzy.
Tak. Co powie trochę życie, co się zmieni rzeczywiście na poziomie tej wykładni życia.
Nie ma na co czekać, nie ma czego się bać, trzeba to tworzyć. Podpisujcie ustawę. Da się petycję, nie ustawę.
Teraz do tego się jakby ustosunkujemy, więc i tak, i tak kiedyś w przyszłości musimy to zrobić. Witamy Was serdecznie. To piątek, piąteczek, piątunio, a więc mamy zdrowy biznes, godzina siedemnasta. Startujemy.
Wiesz co, ja zaczynam się zastanawiać, czy to, że jest piątek, piąteczek, piątunio, to dobrze. Ej, dajcie nam znać, czy ta godzina wam odpowiada, bo mi odpowiada na przykład bardzo taka wspólna imprezka z Dachowskimi.
Dobrze, że to nie jest live'em.
A że dzisiaj będziemy rozmawiać o temacie, który zadziewa się w takim e, okresie sylwestrowo-imprezowym, to tym bardziej będzie to imprezka z Dachowskimi. No dobrze, przechodząc już tak poważnie do tematu. Nie wiem, czy wiecie, ale od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmienia się kodeks etyki pracy lekarskiej. I co za tym idzie, zmianie też ulega jeden z punktów, który nas, zdrowy biznes, z perspektywy możliwości reklamowania się, bardzo interesuje.
Tak, zmienia się oczywiście wiele punktów w tym kodeksie u, u lekarzy, ale oczywiście te takie dwa podpunkty są kluczowe i teraz postaram się Wam je bardzo ładnie przeczytać. Jest to artykuł siedemdziesiąty pierwszy, punkt drugi, który mówi, że lekarz jest uprawniony do posługiwania się informacją o oferowanych usługach z zastrzeżeniem, że taka informacja będzie zgodna z zasadami etyki lekarskiej. I punkt tutaj trzeci. Informacja o oferowanych usługach oznacza każdą formę przekazu mającą na celu upowszechnienie wizerunku lekarza lub usług związanych z wykonywaniem zawodu lekarza.
I to jest takie da-da!
Tadam!
To Michał po ludzku.
Co po ludzku, moim zdaniem, to otwiera niesamowicie szerokie pole do promowania rzeczy, które robią lekarze, budowania niesamowitych marek osobistych, budowania dlaczego robić operację, no bo lekarz operuje, dlaczego podawać leki, co robić, po prostu informować o usługach, które lekarz robi.
To znaczy się, ja uproszczę to jeszcze bardziej.
Jeszcze bardziej, dobrze?
Jak dla mnie lekarze jornęli się w końcu, że mamy dwudziesty pierwszy wiek i komunikacja, i kontakt z pacjentem głównie opiera się poprzez social media, gdzie głównie musimy budować świadomość i dopóki nie zaczniemy tej ko-, świadomości budować poprzez komunikację, poprzez opowiadanie o swoich usługach, czyli szeroko pojęty marketing, to raczej nic nam z tego nie będzie.
Tak. I zawody medyczne, w tym lekarze, byliśmy w tym, lekarze byli w tym strasznie w plecy, bo osoba niemedyczna mogła powiedzieć wszystko. Mogła robić sobie reklamę, nie będąc lekarzem, mogła, możesz mówić wszystko na YouTubie, na social mediach i nikt tego w sumie nie może skasować. Okej, jak zgłosimy, zgłoś, że to głupota, no to ludzie to jakby, może Instagram to zrzuci, może nie, a lekarz według prawa z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jakby o zakazie reklamy, no nie może informować o swoich usługach i promować się jako marka osobista, a dzięki zmianom w tych dwóch punktach uważam, że jest pełna dowolność. Oczywiście to jest moje zdanie. Ciekawe oczywiście, tutaj nie wiemy, bo żadne wyroki jeszcze nie zapadły i nie wiemy, jak do tego ustosunkują się prawnicy i co powie trochę życie, co się zmieni rzeczywiście na poziomie tej wykładni życia.
No, bo patrząc na tę rzeczywistość, mówisz o tym, że lekarze nie mogli i dopiero od pierwszego stycznia będą mogli, ale też jest mnóstwo kont lekarzy, no nie chcę nazwać ich influencerami, ale takich powiedzmy lekarzy autorytetów instagramowych i nie tylko, którzy też tworzyli różnego rodzaju ciekawe treści i mają duże konta, to ja rozumiem, że dzięki tej ustawie, która wchodzi, temu rozporządzeniu, te ich możliwości będą jeszcze większe.
No ale uwaga, bo o tych instagramowych influencerach powiedziałaś, do tego jeszcze jest punkt piąty, który również uważam mega tu może zmienić sytuację i trochę niektórym utrudnić życie.
Mhm.
Bo punkt piąty mówi o tym, uwaga, niedopuszczalne jest wykorzystanie autorytetu lekarza do promowania usług niezwiązanych z wykonywaniem zawodu lekarza.
A, czyli wszystkie tutaj chipsiki, kremy do twarzy, paznokcie to już...
No krem do twarzy jeszcze okej, kwestia czy majtki,
A to ja wiem, do kogo ty pijesz.
kwestia czy biżuteria, kalendarze, czy to jest usługa lekarska, czy ciuszek jest usługą lekarską?
Kalendarze. Ciuszki.
Majtki bym jeszcze jakoś obronił.
Też tak sądzę. Kalendarz też bym obroniła.
Tak, obroniłbym też, bo to jest usługa, która promuje prozdrowotne zachowania, bo masz datę, nie?
Tak.
Ale biżuteria? Trzeba by było się nałożyć, nie? Teraz musimy chwilę pewnie poczekać na to, jak do tego się ustosunkuje pewnie jakaś tam komisja etyki lekarskiej u, u lekarzy, jak ona do tego podejdzie, nie?
A się w każdym bądź razie cieszymy się, że te ruchy są u lekarzy.
Tak.
Dlatego, że fizjoterapeuci, będąc troszeczkę, no nikogo nie obrażając, ale takie są fakty, niższą rangą specjalistów medycznych w randze społecznej, ale myślę, że w wielu szpitalach cały czas jest jakby ta hierarchia zachowana.
W randze społecznej no,
Ale co chcę powiedzieć?
nie widziałem ordynatora fizjoterapeuty. Może mnie, zmieńcie moje myślenie, jeśli jest, chciałbym go poznać.
Nie, chodzi mi o to, to co próbuję powiedzieć, nikogo nie obrażając, że jeżeli samiuśka góra zaczyna robić te zmiany, no to trochę głupio by było, gdybyśmy my się też do tego nie chcieli dostosować i gdzieś byśmy tutaj nie dążyli. No i uwaga, to wszystko, co się tutaj wydarzyło, to jest spełnienie marzeń tego oto człowieka, mojego męża.
Bo on powstał, e, tutaj głowa parowała i po prostu powstał niecny plan. Bo tak jak jesteśmy tutaj tym zdrowym biznesem, to najczęściej, e, być może nie najczęściej, ale jedną z takich top five bojaźni waszych przed marketingiem i reklamą jest to, no ale przecież to jest zakazane, przecież ja nie mogę się reklamować. I mimo, że dla mnie, jako specjalisty pracujący w tej branży, powiedzmy takich no, usług marketingowo-reklamowych, reklama jest zupełnie czymś innym niż marketing, to w wielu naszych głowach to cały czas jest to samo i chcielibyśmy właśnie tą petycją znaleźć też to rozgraniczenie. Po co nam to jest, że tak naprawdę swoją możliwością promocji dajemy wartość pacjentowi, a wam ściągnąć tą bojaźń z głowy.
Dlatego powstała petycja, w której prosimy e, naszą kochaną Izbę, Krajową Izbę Fizjoterapeutów, żeby nasz kodeks etyki pracy fizjoterapeuty również był zmieniony i był również dostosowany do tego, dlaczego lekarze zmienili, bo uwaga, oni to zrobili dlatego, że nakazała to tego Unia Europejska.
Dlatego?
Uwaga, już w dwa tysiące szóstym roku. Naprawdę to było dawno temu. A my dopiero teraz do tego się jakby ustosunkujemy, więc i tak, i tak kiedyś w przyszłości musimy to zrobić. Więc uwaga, zróbmy to szybciej, dlatego uważam, że jeżeli każdy z Was, z fizjoterapeutów, terapeutek podpisze się pod tą petycją, to wtedy nasza izba, myślę, że zareaguje szybciej i szybciej kodeks etyki pracy fizjoterapeuty zostanie po prostu zmieniony i urealniony, nawet jeżeli brzmiałby identycznie albo bardzo podobnie do tego, co zostało stworzone w pracach komisji i K I L u, czyli Krajowej Izby Lekarzy.
No i z takich ciekawych rzeczy, jakby to rozporządzenie unijne zostało wydane do wszystkich państw członkowskich i wśród nich były takie, które zdecydowały się na to no szybciej niż my dwadzieścia lat później. I uwaga, robiąc to szybciej, mają naprawdę fajne efekty w postaci tego, że świadomość społeczna na temat fizjoterapii zdecydowanie się zwiększyła i co za tym idzie, też społeczeństwo jest zdrowsze i sprawniejsze.
Dzięki temu, że my, fizjoterapeuci, przestaniemy się bać mówić o prozdrowotnych rzeczach, które są dobre dla społeczeństwa, to w tym momencie będzie więcej takich treści na YouTubie, mniej osób się będzie bało, będzie więcej marek osobistych, które będą mówiły o prozdrowotnych rzeczach. W tym momencie więcej osób to usłyszy, więc więcej osób będzie zachowywało prozdrowotne rzeczy, więcej osób będzie miało lepsze zdrowie. No więc dla społeczeństwa jest to super sytuacja.
Co więcej, co więcej, zobaczcie, to o czym najbardziej krzyczymy, a mianowicie o tym, przed czym miała nas uchronić za, jakby ustawa tutaj regulująca zawód fizjoterapeuty, a mianowicie przed szeroko pojętymi znachorami. Oni mogą na dzień dzisiejszy publikować jak chcą, co chcą, do tego stopnia, że ostatnio z Michałem się uśmialiśmy po pas, bo są wcierki z muchomorów i jakby inne rzeczy tutaj, muchomor jest wykorzystywany, że w ogóle takie rzeczy są w internecie.
Mogą mówić wszystko. Ja byłem zaskoczony, nie? Ja byłem zaskoczony, że gdzieś w internecie nie słyszałem nigdy o wcierce z muchomora.
I, ale, ale do, do czego zmierzam, że jakby różnego rodzaju bzdury niepoparte wiedzą medyczną są publikowane na potęgę, bo to jest najprawdopodobniej jedyny materiał, który oni mają.
Dowiedziałem się o tym wczoraj. <laughs>
A gdyby to teraz wybalansować jakościowym materiałem, treściwym materiałem, takim naprawdę, który niesie wartość.
Ale żeby właśnie magister fizjoterapii, lekarz, osoba medyczna nie bała się mówić o tym, co robi i jak robi.
No o tym mówię, żeby to wybalansowało.
Bo to jest ten temat, że my się boimy, bo zostaniemy posądzeni o reklamę, żeby to się, że się reklamuje. Nie mówimy o tym nagle teraz, żeby e, można było powiedzieć, że jestem, żebyście nie myśleli, nie? Że tak będziemy tak chcieli robić, że jestem najlepszym terapeutą w Warszawie. No to, to dalej nie o to chodzi.
No właśnie.
Dalej uważam, że to jakby jest e, złe i to nie promuje, e, to nie jest dobra reklama, to nie jest zgodne z kodeksem etyki zawodowej.
No i znowu, wracając do mojego wstępu, zdecydowanie powinniśmy rozgraniczyć to, czym jest budowanie świadomości, uprawianie takiego zdrowego, bezpiecznego marketingu, budowanie też własnych marek osobistych, szerzenie swojego autorytetu, edukacja od takiej chamskiej reklamy, którą uprawia Lidl i Biedronka. Po prostu.
No bo dalej uważam, że robienie promocji
Tanie soboty w Lidlu.
Lidlu, czy tanie teraz, uwaga,
Trzy kilo ziemniaków za dwa złote.
czyli tanie soboty Physio for Life, no byłoby bezsensem. I dalej
Czyli dwa procent rabatu na coś tam, tak? Złote niedziele z czymś tam, e, dwa w cenie jednego. No takich rzeczy nie róbmy.
nie o taki marketing medyczny walczymy.
Nam chodzi. <laughs> Nie.
Nie, nie o to nam chodzi, nie? Chodzi o to, żeby, e, znowu powiem to może tutaj po raz piąty już, zdjąć e, obiekcje, pozwolić mówić, pozwolić chwalić się wiedzą, wiedzą medykom, żeby oni, w tym fizjoterapeutom, bo lekarze będą mogli, fizjoterapeuci za chwileczkę, nie, jakby będzie duża dysproporcja między treściami, które my możemy, a których nie możemy, albo duża dysproporcja w głowie, ale też, uwaga, to mówię też się o lekarzach, ale też o podmiotach lekarskich, czyli o takich miejscach, gdzie są lekarze.
W przychodniach.
W przychodniach lekarskich również one będą mogły mieć to, co czytałem wcześniej, nieograniczoną formę wypowiedzi. Zobaczcie, ile centrum medy- ile centrów medycznych zacznie komunikować o tym, że ma w swojej pracy lekarzy, a będą mieli kłopot z tym, żeby powiedzieć, że ma w swojej pracy, czy ma w swojej jednostce fizjoterapeutów.
mocno śliskie, nie wiadomo jak tego się dzisiaj jakby jak do tego podejść, nie? Więc fajnie by było, moim zdaniem, to mega wyrównać i dać takie same możliwości tym dwóm grupom społecznym i pewnie pielęgniarkom również i ratownikom medycznym również, chociaż w ich kodeksy, kodeksy etyki zawodowych tych zawodów nie wchodziłem.
No bo ja rozumiem, że jakby ten zakaz reklamy był wystosowany przez ustawodawcę, przez mocodawcę po to, aby uchronić pacjenta właśnie przed taką nachalną formą reklamy, przed tym, aby on wybrał, kierując się swoim własnym rozsądkiem, a nie zachęcony ceną, okazją.
Ale dzisiaj może wybrać znachora niechcący.
No właśnie, no właśnie to do tego chciałam dążyć, że to, czym, przed czym chcieliśmy się bronić, w jakimś stopniu nas zgubiło, bo e, chcąc się chronić, przestaliśmy w ogóle mówić o tym, co mamy do zaoferowania, przestaliśmy w ogóle mówić o własnej ofercie, o efektach, jakie możemy osiągnąć, o tym, co mieści się w ramach szeroko pojętego E B M-u, usług medycznych, a co wiąże się jakby tutaj, co jest z pogranicza jakby szarlatanki.
Mhm.
My nie mamy narzędzi do tego, żeby się obronić przed tym, czym jest zalewany internet, a że mamy takie, a nie inne czasy i ta komunikacja, powtórzę ponownie, naprawdę w dzisiejszych czasach jest w ilości nieograniczonej, a będzie jeszcze gorzej, bo uwaga, A I zacznie się uczyć z tych takich niemedycznych, niewartościowych rzeczy.
Jest taka szansa.
Więc jest szansa na to, że A I nie będzie weryfikowało się jakby względem tego, co jest ok, bo nie ma wglądów do baz medycznych, jakby do em, badań naukowych, tylko po prostu do, od ilości rozpowszechnianych treści.
PubMedu, tak. Mhm.
Więc żeby dalej zapobiec jakby kaskadzie i lawinie jakby tworzenia fejkowych treści i dawać pacjentowi prawdziwą wartość tego, co może osiągnąć, my musimy zacząć o tym swobodnie mówić.
Tak jest. Powiem to jeszcze raz, nie bać się mówić.
Kolejną kwestią, która moim zdaniem jest bardzo ważna i o której nie wolno zapominać, dając fizjoterapeutom albo rozszerzając to prawo fizjoterapeutów do tego, aby oni mogli tworzyć, no bo to, żeby pacjent wiedział, jak coś się dzieje źle, gdzie może skorzystać z naszych usług, to jest jedno. Ale cała szeroko pojęta fizjoprofilaktyka, gdzie pacjentowi nic nie dolega, ale my możemy dać mu wskazówki idące jakby jak on może o siebie zabrać, jak żyć na co dzień, robiąc małe rzeczy, na dzień dzisiejszy, bo mówimy o lekarzach, że przegrywamy z lekarzami, ale my również tym zakazem przegrywamy z szeroko pojętymi trenerami personalnymi, instruktorami, nauczycielami jogi.
Cytując klasyka, jak żyć. Oni też mogą mówić wszystko. Oni nie są objęte żadnym zakazem, bo są zawodem nieregulowanym w Polsce, czyli każdy może nazwać się trenerem motorycznym, personalnym i
Oczywiście, że tak. No, a kto powinien edukować na temat ruchu? Tak jakby w założeniu.
w założeniu fizjoterapeuci.
No fajnie by było, gdyby to byli fizjoterapeuci.
Tak.
I być może gdybyśmy mieli większą swobodę właśnie w edukowaniu na ten temat, e, i w temacie ruchu, to też nie mielibyśmy później tak dużo pretensji o to, że nagle jakiś trener wchodzi w kompetencje fizjoterapeuty. On po prostu robi to, co też może robić, no bo jakby ruch też jest w jego kompetencji.
Trenuje ludzi, no niechcą, niechcący ich leczy, no, można powiedzieć, tak?
Ale jeszcze fajną rzeczą, którą w reklamie jest zakazane, czego nie możemy dzisiaj robić, a mogą to robić na przykład dietetycy i trenerzy, czyli pokazać efekt przed i po.
No efekt przed i po.
Mega, no bo mega chciałbym pokazać swojego pacjenta, który nie mógł zginać kolana, a dzięki mojej pracy może zginać kolano.
No bo rozumiem, że chodzi tutaj w zakazie o to, żeby nie dawać takiego overpromisu, czyli nie dawać takiej gwarancji, że jak udało się Grażynie, to tobie, Kasiu, też się uda.
Ale możesz znać rozwiązanie lepsze od tamtego, że medycznie po prostu to kolano się zegnie i ma takie, takie możliwości. Po prostu, że to jest realne, albo że w cudzysłowie większość osób, które żyje, może robić przysiady.
No może.
No i teraz to jest kwestia, czy ja mogę to pokazać, nie? Że osoba nie robiła przysiadu, a dzisiaj robi przysiad. To jest efekt przed i po, który jest zakazany w reklamie medycznej.
No więc znowu wracamy do tego, czym jest reklama, jak jesteśmy w stanie to sprecyzować. Sama regułka reklamy jest bardzo szeroka i ja myślę, że ten kłopot i jakby to wszystko, o czym my dzisiaj rozmawiamy, ale słuchajcie, teraz rzucę wywód, to jest w ogóle tutaj. Pomijając fakt, że jakby ewolucyjnie my przestaliśmy nadążać, jakby nasze ciała przestały nadążać za wyzwaniami, które sobie sami stworzyliśmy, idąc od tego, że od tej powiedzmy agrokultury, którą sobie gdzieś sami stworzyliśmy, rewolucja przemysłowa, później cyfrowa, a teraz wchodzi nam sztuczna inteligencja, jakby to wszystko zaczyna się tak szybko dziać, że my też przestajemy nadążać z regulacjami, między innymi chociażby z definicją reklamy, za możliwościami i za narzędziami, które mamy.
To podpowiem, czekaj. Uwaga, dodatkowa informacja dla Was. Lekarze dostali zgodę na wykorzystanie A I w diagnozowaniu, ale muszą o tym poinformować pacjenta. My z tego znowu nie mamy nawet takiej opcji wyboru, nie? Czy ja mogę użyć A I do diagnostyki ruchowej pacjenta?
No wczoraj też słucha-, słuchałam audycji w jednym takim bardzo mądrym radio, takim na, zaczynającym się na ty, kończącym się na K. E, <laughs> e, gdzie, e, nie no w Tok F M-ie, tak? Tam gdzie mamy, tam, gdzie mamy wszystkie różnego rodzaju mądre rozmowy z mądrymi ludźmi, mądre audycje, gdzie okazuje się, że właśnie ten rozwój A I i też w, kon-, w kontekście konkretnie medycyny będzie czymś bardzo przyszłościowym. Więc ja bym chciała dodać w kontekście naszej właśnie tutaj petycji, że tych wyzwań i tych problemów nie będzie mniej. Ich będzie coraz więcej. I my musimy też systemowo jako branża, jako też, e, pewnego rodzaju grupa zawodowa, no wasza grupa zawodowa, ale ja się czuję jako jej członek, jako tutaj powiedzmy, e, grupa zawodowa, e, y, diagnozować te wyzwania coraz szybciej i coraz szybciej na nie reagować, być może znaleźć jakieś systemowe metody do tego, żeby tworzyć tego rodzaju rozwiązania. Nie wiem, podpowiadam, może tutaj w waszej izbie jakaś konkretna jednostka do tego, że będzie wychwytywała te luki i starała się jak najszybciej znajdywać na nie rozwiązania, bo w moim poczuciu tego będzie po prostu coraz więcej.
I te aktualizacje kodeksu etyki e, myślę, że powinny być częstsze i proces legislacyjny krótszy, więc jest to wszystko możliwe.
Proces legislacyjny krótszy. Jakby zbierając to w całość, bo poszło to bardzo mocno też przyszłościowo.
Naprawdę uważamy, że jest teraz niesamowita okazja do tego, aby jadąc na fali tego, co zrobili lekarze, wykorzystać ten moment na to, aby wprowadzić również w zawodach fizjoterapeutycznych bądź medycznych, paramedycznych te zmiany, które są po prostu konieczne, które po odblokowaniu dadzą szersze możliwości nie tylko rozwoju branży, nie tylko rozwoju poszczególnych jednostek jako fizjoterapeutów czy medyków.
Małych przychodni, gabinetów, studiów fizjoterapii.
Tak, ale też bezpośrednio przełożą się na zdrowie i dobre samopoczucie pacjentów. Ja przypomnę Twoje też statystyki z ostatniego, z jednego z ostatnich odcinków, że za trzy lata nam zabraknie fizjoterapeutów. Popyt rośnie. My też musimy w jakimś stopniu propagować fizjoterapię, bo to napędzi nam nowych studentów. To sprawi, że więcej osób zainteresuje się tym zawodem, czyli tak zwany, uwaga, employer branding będzie tutaj też wykonywany, bo ktoś zobaczy, ale on jest super, on jest fizjoterapeutą, on robi takie rzeczy.
Też tak chcę.
Też tak chcę i dzięki temu nasza grupa zawodowa będzie się poszerzała. Więc korzyści dla pacjenta, korzyści dla, dla przyszłości, dla samego zawodu, korzyści dla tych, którzy pracują w zawodzie tu i teraz i korzyści dla tych, którzy zatrudniają w tym zawodzie. Nie ma na co czekać, nie ma czego się bać, trzeba to tworzyć. Podpisujcie ustawę. Da się petycję, nie ustawę.
Petycję podpisujesz, link jest pod tym filmem w opisie.
Ale emocje, słuchajcie.
Wchodzisz, podpisujesz, a my już dalej to złożymy do odpowiednich organów, żeby mogli tą petycję przeczytać, zobaczyć i do niej się oczywiście ustosunkować. I mam nadzieję, że zaczną jakiekolwiek prace, które zmienią kodeks etyki pracy fizjoterapeuty.
A jeżeli masz jakieś sugestie po przeczytaniu tej, e, tej petycji, pisz do nas.
Pisz.
Jeżeli chcesz się też udzielić tutaj w procesie jakby składania tej petycji, też pisz do nas. Każde wsparcie będzie potrzebne. Pamiętajcie o tym, że my też nie wychodzimy z takiego poziomu, jak to się mówi, walki, tylko współpracy, bo wierzymy, że wszyscy dążymy w jednym kierunku. Kwestia po prostu tego, żeby się dogadać, bo gramy po prostu do tej samej bramki. No i to by było na tyle.
To by było na tyle. Dziękujemy, że tu jesteście i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zdrowy Biznes.
Trzymajcie się. Pa!